Mistrzostwa Polski w jedzeniu rogali świętomarcińskich. Piąte, jubileuszowe. Do startu. Gotowi. Hop! 3 minuty przed nimi. I teraz, proszę Państwa, sprawdźmy, jakie są techniki. Niech Państwo zwrócą, jaki duży spokój zachowuje skarbnik gminy. Jeżeli tak dba o nasze finanse, to ja jestem spokojny. Chyba że z gminy Nowe Miasto, więc to nie moja gmina. Ale zobaczmy techniki. Tutaj na razie na spokojnie. Podglądamy, jak inni jedzą. W przyszłym roku pomyślimy o krzesełkach może dla naszych zawodników. I tak kucają, tak, takie kucające są. W minionych latach taktyki były różne. Niektórzy wyjadali tylko i wyłącznie środek, który podobno jest cięższy. Niektórzy jedli tylko ciasto, które jest lżejsze teoretycznie. Ale zobaczymy. Ja tu gadu, gadu, a Niemcy się zbroją. Minuta za nami prawie, 57 sekund. Jeszcze dwie przed nimi. Zwróćmy uwagę, jak tam nasz faworyt, znaczy mój faworyt. A czai się całkiem, całkiem. Herbata mu nie ubywa. Drodzy Państwo, jeszcze troszeczkę. Ja tak troszeczkę mam mały dyskomfort, bo nie bardzo wiem, w którą stronę się mogę obrócić. Tam bardzo... Nawet z wyskokiem i z podskokiem. Drodzy Państwo, 718 gramów, tyle wynosi rekord, tyle jest do pobicia. Czy uda się to pobić? Przyspieszamy. Jak można tak zniszczyć te rogale? Ja nie wiem, no to tak wydubał sam środek. Takie ładne były. 10 sekund, 9, 8, 7, 6, 5, uwaga, 4, 3, 2, 1, koniec! Gotowi? Jeść! Ale ich wziąłem z zaskoczenia, no. I zobaczmy, jakie techniki stosują. Tu widzę technika spokojnego, wyważonego przekąszania. No tutaj trochę bardziej łamczywie. Popił. Popijać, warto popijać, naprawdę warto popijać. A tu pełne dostojeństwo zauważam. Tak, smakuje? Tak, smakuje. No, te 20 sekund ich życia. Te 20 sekund może zmienić ich życie, przynajmniej jeżeli chodzi o 800 zł.
10, 9.
10 niecałe, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec! Mistrzowie nie stosują metody kucanej. Być może ta metoda niekucana jest metodą wydajniejszą. Kończy się panu Andrzejowi herbata już nie byle. To nie jest dobry znak. Ale zawsze jeszcze można się napchać na koniec.
Minuta. Minuta do końca. Minęły 2 minuty. Minęły 2 minuty jeszcze. Walczą ze sobą. Walczą już teraz na ziemię. Koniec herbaty. 9 sekund. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec! Brawo, proszę Państwa! Drodzy Państwo, Karol Grabarek, Andrzej Chlebosz, nasi giganci. Giganci, którzy walczyli w trzeciej finałowej turze naszych piątych jubileuszowych Mistrzostw Polski w jedzeniu rogali świętomarcińskich. Od dziś rekord wynosi 740 gramów. A nagrodą jest 500 zł za zwycięstwo i 300 zł za rekord, czyli 800 zł. Andrzej Chlebosz! Brawa dla mistrza i rekordzisty świata.